Bęc, witam, witam. Subujcie, subujcie, łapki w górę, widzowie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie. Łoba Ben. Uff. A ja właśnie, widzowie, z roboty wracam, widzowie. Łoba Ben tego typu. <clears throat> Jak się mówi, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie. Uff. Dużo roboty, widzowie. Dużo, dużo. Właśnie. No i jest taka jedna sprawa, widzowie. <clears throat> Jak wiecie, że do końca tego tygodnia, czyli do niedzieli, macie możliwość zamówienia jeszcze pozdrowienia życzenia. Śpieszcie się, bo macie tylko 2 dni. Sobota, niedziela. W niedzielę wieczorem już zamykam. Oficjalnie.
A trzeba mu wytłumaczyć, a nie tak, że zatrzymane, no.
Oficjalnie zamykam. Widzowie, to się śpieszcie. Śpieszcie się, widzowie, żebyście później nie marudzili, a jest możliwość jeszcze zamówienia na pozdrowienie życzenia. Śpieszcie się, widzowie, bo później nie będę już widzowie otwierał z tego powodu, że ja też zbytnio czasu nie mam. Ja mam inne obowiązki, widzowie, i po prostu do tego tygodnia, czyli do niedzieli, macie jeszcze możliwość. A później zamykam. Widzowie. <laughs> Bo ja też chcę sobie odpoczywać, widzowie, a dwa, po prostu jak mało zamawiacie, ja i tak fory wam daję, i tak, widzowie, daję fory, i tak, i tak, ale nie wykorzystujecie tej fory. Ci, co wykorzystali, to bardzo się z tego cieszę, a reszta? No ma to gdzieś. Właśnie, widzowie. O właśnie, ale trudno się mówi. Nie moja sprawa, wy będziecie płakali, nie ja. Tego typu. Trzymajcie się, bęc!